Cześć, witam, dzień dobry. Dzisiaj będę naprawiał wózek, poleciak mój. Jest to paleciak nożycowy z funkcją podnoszenia gdzieś na około 90 parę centymetrów, no może 80 parę, nie wiem. Tak, o, po biodro mniej więcej. <clears throat> Więc w czym jest problem? Pewnie się domyślacie, o tutaj cieknie siłownik. Na początku to był taki delikatny wyciek, może zapocenie. O, nawet śladu nie zostawiało, tak sobie było i było, ale teraz to już się leje. Więc co, czas demontować ten siłownik, rozkręcić go. Jutro majster jedzie do miasta, to by sobie dobrał gdzieś uszczelnienia do tego. Są co prawda gdzieś na Allegro jakieś takie zestawy naprawcze, ale to po wymiarach jakoś dziwnie mi tu żaden nie pasuje. Na pewno urządzenie ma parę lat, więc na przestrzeni czasu pewnie się coś tam pozmieniało. Nie będę strzelał, sprowadzał, odsyłał. Po prostu podjadę sobie do firmy, która takie uszczelnienia do siłowników hydraulicznych ma na miejscu i pewnie coś dobierzemy. Dobra, to widzimy się zaraz, jak to zdemontuję. Tłoczysko wyjęte z cylindra. Jest to siłownik dwustopniowy, czyli wysuwa się do pewnego stopnia ta część i później jeszcze jedna. I tak do tej pory to wszystko mniej więcej rozumiem. Tutaj mamy taką mufę z uszczelnieniami, jak widać pozrywane. Prawdopodobnie od, wiecie od czego? Weszła tam woda, stało na zewnątrz i zamarzło i mogło to do tego stopnia uszkodzić. No ale mniejsza, to już jest nieważne teraz. Natomiast drugi stopień jest dla mnie bardziej zagadkowy. Mamy drugie tłoczysko, czyli to, które chodzi w tym większym. I zobaczcie, tutaj na dole nie ma żadnego uszczelnienia. Jest taka tuleja z brązu najprawdopodobniej. Ona nawet nie jest niczym zabezpieczona, można ją zdjąć. Nie wiem, tutaj jest jakiś rowek. Chyba że tutaj czegoś po prostu brakuje. To jest możliwe. I teraz tutaj mamy to tłoczysko, tak? Tutaj mamy nakrętkę i w tej nakrętce też nie ma żadnego uszczelnienia, <clears throat> co by sugerowało, że uszczelnienie musi być, nie wiem, czy ja wyciągnę to teraz z tą tuleją. No nie. No nic, ona wyjdzie zaraz. Co by sugerowało, że to uszczelnienie musiało być tutaj, że tutaj nie do końca wszystkie elementy są. Zobaczę, czy czegoś nie ma tam na dole jeszcze w tym wózku, czy coś się nie rozpięło. To teraz już wszystko stało się jasne. No. Zaś nie wyjdzie. Dobra, wyszło. Tu mamy naszą tuleję, która jest tuleją prowadzącą. Tak, druga część prowadząca jest tutaj, tak żeby nam to równo chodziło, ponieważ średnica tego cylindra, czyli tego tłoczyska, który jest też cylindrem, <clears throat> jest większa niż samo tłoczysko. Rozumiecie, o co chodzi?
A tutaj jest nasza zguba, czyli tłok, który spadł. On spadł już kiedyś, pewnie dawno temu, bo jest nawet zgnieciony. I zabezpieczenie pierścień Segera, który jak widać też jest zdeformowany. A tutaj jest, o, wróć, to jest tłok, czyli uszczelnienie takie, które pod wpływem ciśnienia oleju od spodu rozszerza się i dociska na boki. Tak to się uszczelnia. Czy wszystko jasne? Uszczelnienia mam, z tym wyjątkiem, że to uszczelnienie środkowego tłoczyska, tego cienkiego, jest troszkę węższe. Wymiar ten roboczy jest ok, natomiast no jest, jak widać, do rowka pod seger trochę jest i muszę dopasować tutaj, dotoczyć być może jakąś podkładkę, tak żeby to było <clears throat> no, stabilnie. Ten rowek na seger też trzeba poprawić, bo on jest bardzo płytki, stąd pewnie się ten seger zsunął. No i reszta tych uszczelnień też jest. Mamy tutaj o uszczelnienia. Wziąłem sobie dwa komplety, bo koszt 20 zł, a koszt drogi i czas poświęcony dużo więcej, więc niech będzie w zapasie. Dobra, tutaj poprawię ten rowek i zrobimy jakąś podkładkę. Dotoczony dystans, nowy pierścień, rowek poprawione, uszczelnienie. Składamy wszystko do kupy. No i co? Operacja myślę, że zakończona sukcesem. Nie cieknie, nie obciążałem, ale dopompowałem go tak, że jest na sztywno. No i nic się tutaj nie pojawia, a trwa to już chwilę. Jeśli nie przyciąłem żadnego uszczelnienia składając, to myślę, że nie powinno być problemu znowu na jakiś czas. Taki paleciak, takie urządzenie, banalna sprawa, ale powiem Wam, że fajna sprawa na przykład do serwisowania motocykla po niewielkich adaptacjach, po jakichś tam przeróbkach można też sobie wykorzystać na przykład do serwisowania motocykli jako taki stojak, a w międzyczasie może służyć do przyciągania palet. Dobra, tyle w tym odcinku, taki może nietypowy, dziwny, ale to też trzeba było zrobić. Nawet myślałem oddać to do mechanika, a mówię, a spróbuję sam. No i chyba się udało.